Jak siedem nieszczęść, ale...
Delavor mnie nie przebije, <laughs> jeśli chodzi o nieszczęście.
<laughs>
U!
Tak, to moje nieszczęście przy twoim nieszczęściu to jest jak... Yy...
Jak małe nieszczęście przy dużym nieszczęściu.
<laughs> Tak. Dokładnie.
Wasze porównania są iście epickie po prostu.
Elfickie?
Homer by się nie powstydził takich porównań.
No cóż, to było chamskie.
Dlaczego?
Bo teraz <laughs> jesteś jedyną osobą, na której można zrobić wspar- wsparcie.
Patrz, już widzę, jak się o to zabijacie po prostu.
O Boże.
Wy lecicie za Tomkiem, a Tomek wam ucieka.
Najśmieszniejsze jest to, że Przema stać, żeby zrobić na mnie wsparcie i on właśnie je zrobił.
Nie, nie.
Stać cię, Przemo.
A, stać? A ile potrzebujesz?
Trzech, no na górze masz pod moim portretem.
Aha. A no tak rozwalę mieczyk, ale...
Jeśli ci się świecę na czerwono.
No cóż, to przegrałem.
Dzięki, Przemo.
No cóż, to pozostało mi zebrać punkty i skończyć zadanie główne.
I robisz trzecie i ostatnie zadanie.
Aha, zajebiście.
Co? No nie. Co to było?
On już nie, on już nie ma gdzie kłaść złego losu na sobie, czaisz to?
Ten los jest naprawdę bardzo zły.
Właśnie wyciągnął trzy, połóż na sobie trzy żetony złego losu, a mógł położyć tylko jeden.
O Boże.
Delavor, użyj E nie.
Na nim? Nie da się chyba.
A, a jak to na, na kim?
No na Przemie.
Przemie nie, nie, nie.
A, to Przemo taki ma świetny, świetny los, tak?
Tak. Dokładnie.
A, ja myślałem, że mówicie o Delavorze, to przepraszam.
Nie, ja za to mam dwa krytyczne obrażenia i jeszcze dwa zwykłe chyba. Tak. Dokładnie tak. Chyba czas odpocząć.
Delavor, wystarczy, że na górze przeklikasz sobie portret swój i wtedy widzisz, co masz. Nie musisz czekać na swoją turę, żeby obserwować.
E, wiem, już, już to znalazłem. Ale te pierwsze gry to faktycznie były takie, że nie wiedzieliśmy. Zbytnio.
No, ja to jak głupi klikałem po wszystkim.
Wiecie co?
Mogę.
Nie możesz.
Mogę, bo mam...
Nie możesz.
No nie.
A mówiłem, że nie możesz?
To zbieraj poślady, Delavor. Klikaj tam szybciej.
Mam taki zamiar.
<laughs> Lepiej przy mnie nie stać, jestem zbyt wesoły.
Nie, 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 kurczę. Tak będzie zły los. No nie! To jakiś żart.
Chyba żal.
Żal też.
Ale zobacz, jesteś w stanie, jesteś w stanie ją zabić, Delavor. Ona jest prosta.
Nie jestem w stanie zabić, aczkolwiek jestem w stanie się uratować.
Jesteś w stanie ją zabić. Było ją zabić, tym amuletem Uroborosu byś ją zabił.
I sam dostał kolejne krytyczne obrażenie. Oj tam, oj tam, tak?
No, <clears throat> ale byś wygrał, byś zdobył jeden punkt zwycięstwa.
Dobra. Wiesz co? Kij. Nie chcę mieć złych losów. Nie! Ja nie chcę być jak Przemo!
<laughs> Wiedziałem, że to powie.
O!
Coś ty tam dołożył. Boże, ja stąd spadam.
To jest jakieś kółko wzajemnej adoracji.
<laughs>
Trzy, trzy osoby w jednym regionie.
Temet!
Można? Można. Uuu.
Hmm.
No tak.
Nie miałem tak złych rzutów dawno, dawno.
Kiedyś muszą być.
Temo, zacznij od szybkiej podróży i idź do Wyzimy, czy gdzieś... Nie, nie możesz iść na czerwono.
Po co ma iść szybką podróżą?
Żeby mieć podwójnego pecha.
Zobacz, on chce... Z... A, koło wojny.
Nie!
Mog- mogło być gorzej.
Delavor, ty się tak podniecasz tym kołem wojny, a to naprawdę nic strasznego nie jest.
<laughs> Większa, gorsza rzecz jest taka, że znowu ma czaszkę na podróży, tak?
Większość...
No tak.
Nie, gorsza jest taka, że mamy tutaj dwa złote i dwa srebrne w regionie.
No niestety.
Dobra, to ja stąd idę.
No ja też.
O ile pozwoli mi na to gra.
Dla ciebie złą wiadomość, gra ci nie pozwoli, bo masz ten ranę na podróży.
Mogę ją leczyć.
Jeszcze zły los macie do wyboru jakby.
No ja zawsze wybieram zły los, a ty pokonałeś? Pokonałeś.
Pokonałem.
No temat.
Lajki. Tak, super. I pójść do Wyzimy, to nadal ten sam region Delavor.
Wiem.
<laughs> Tam są dwa czy trzy złote.
Ale no cóż. Jest przynajmniej jeden srebrny. Mogę wziąć tego. Kikimorę. Której nie pokonam.
No, ale przeżyjesz.
Tak. Ej, przeżyłem. Ja sobie muszę coś zobaczyć na swojej postaci. Hmm. No cóż, przynajmniej wygrałeś walkę na obronę. Bo i kolejne koło wojny. Czym zaskoczy nas Geralt? Kolejnym pechem?
Śmiałym posunięciem.
Ech. Nie. Wow.
Uuu, super.
Uuu, wyciągnięto zatrucie. <laughs> Aż muszę zobaczyć, co to jest. No tak. Ale mogłeś mieć gorzej. W sumie to tak.
Mogło być gorzej, tak, to się zgadza. Mogło być dużo gorzej.
Hmm. No cóż. Hmm. To idę tu. Do ciebie. Bo jest brak przeciwwskazań losu.
To chwilowe.
Tak, chwilowe, dokładnie. Otrzymasz jeden fioletowy raz stoczysz walkę. Super. Jej. O. No tak.
Ej, co to ma być? No. O, okej. Okej. No dobra, koło wojny. Gdzie tym razem? Eee, nic ciekawego.
Mogłeś iść do Mahakamu, byś zdobył czerwony.
No tak, ale ja spróbuję zrobić czerwony ze śledztwa.
Czemu ty bierzesz niebieskie?
No bo, no tak, żeby mieć.
Hmm. Przesyłka od... No, Przemo. Kurczę. Wychodzisz na prostą powoli.
<laughs> Powolutku.
Słuchaj, powolutku to on ma prawie że dwa razy tyle punktów zwycięstwa, co my razem wzięci.
No.
Znaczy prawie że tyle punktów zwycięstwa, co my razem wzięci.
<laughs> To też.
Czemu to słyszę, że jednak dobrze ci.
I ma, kurczę, banalne zadanie.
Stary, on, on nas, on nas zownował, jest sześćdziesiąt trzy do trzydziestu ośmiu, u mnie i trzydziestu czterech u Delavora.
No. Coś w tym jest. A dostaje się punkty zwycięstwa za zabicie potworów, czy nie?
Za niektóre.
Za niektóre.
Oj, walczysz z Kikimorą.
Zobacz, zobacz sobie opis. Udany rzut na walkę, otrzymujesz jeden punkt zwycięstwa.
O, i przegrałeś chyba.
O, ale tego raczej chyba, że się poświęcę.
Z W.
Hmm.
Nie, nie poświęcaj się. Nie warto.
No i pokonał.
No.
Słuchajcie, w ogóle...
Ja sobie jeszcze
Jako że była rocznica dwudziesta tura, to, to może...
Ta rocznica?
Tak. Jeszcze dwa, dwa razy złoty jest. To ja chyba wolę zły los. No nie! Jeżeli jesteś jaskrem dodatkowo, <laughs> albo powiesz jeden tabu. Usuń jeden.
A, to mnie nie dotyczy. E, ktoś wykonał...
Uhu, super.
O, come on, streszczamy dupę.
Wolę zły los. Nie! Nie, to była z... To... Co to było?
podsłucha.
Ja się pytam.
To już chyba wolałem zginąć. Tura Geralta. Co Geralt wymyśli?
Idzie do Brokilonu.
Tak. Zonować nas <laughs> chyba. No cóż. Tak coś mi się wydaje, że nas zonuje. No wystarczy, że zrobi zadanie główne i koniec.
I tej wersji bym się trzymał.
Jak którykolwiek z was zrobi zadanie główne i kończcie tę rozgrywkę.
No my jeszcze trzeciego zadania nie mamy, a, a Przemo już ma, także.
Przemo!
Była z szygą walczy.
Ale należy się mu w sumie, kurczę. Tyle pecha, co, co miał w tej grze.
Przegrana.
Ty...
Przemo, gratulujemy, coś ci się wreszcie należy.
Ale wiecie co? Ja... Nie, ja tylko żartowałem, tak wiesz.
Uch, jak psu Buda.
Dokładnie. <laughs> Nie no, tak w sumie to żartowałem.
Patrz, patrz, wszyscy, wszystkie eliksiry, patrz, wszystkie eliksiry wypił.
Mi, mi te...
Golnąłem.
Jestem, że...
Teraz biega, biega tyłem naprzód fioletowym.
Jestem, że należało się, też żartowałem, bo tak na dobrą sprawę to, to mi się należy wygrać.
To mi się nie należało, okej.
<laughs>
Sorry, chciał być miły, ale tutaj jego łódzkie korzenie dały górę.
Tak. Ej, nie jestem z Łodzi, halo!
Icek, skąd masz taki fajny zegarek? A, tatę mi sprzedał przed śmiercią.
<laughs> No niestety, kurczę, bronię nie, nie wyrobię się chyba.
Dobra. <clears throat>
A to nadal tura Przema.
Nie wyrobię.
Tak. I ty mówisz, że ja gram długo, tak?
Ale on przynajmniej coś robi.
No stary, nie moja wina, że mi się zawsze trafiają jakieś długie do przeczytania karty, no.
Patrz, ten Geralt jest lepszy od prawdziwego Geralta, bo nie odniósł obrażeń przy walce ze strzygą.
Jak nie?
Ej, w sumie to...
Musiałem odnieść, musiałem odnieść.
I...
Tylko zabrakło mi jednej tarczy. Ach, bo ja wypiłem eliksir, który mnie chronił przed wszelką utratą tych yy, życia.
E! No. No. No i lecimy sobie w dół. A w górę? Dwa razy złoty? Nie. To chyba wolę tu. Dobra. Cóż, syrena. Może ją pokonam. Rzuć. No, tak. No, tak. Super. Jedynie co to przeżyję.